A kto? Czesław Grabowski, brawo!
Kochani, od ciepłe. Nie no, skoro sto lat śpiewacie, no więc to muszę jakoś dotrwać do tego, do tego wieku, bo to jest, uważam, mój, mój obowiązek. Ale jeszcze raz najserdeczniej dziękuję, bo bez Państwa nie byłoby tej filharmonii. Nie byłoby tej pięknej działalności i to wszystko, co tutaj wymyśliłem, cieszę się, że miało oddźwięk we frekwencji i tak dalej. Jesteśmy zaprzyjaźnieni i naprawdę z tą kawą to wcale nie był, nie był żart. No, po prostu. Ja <laughs> dziękuję bardzo. Proszę, proszę dzwonić, spotkamy się, pogadamy o, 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 o wszystkim, o Polsce, o muzyce. O muzyce nie musimy rozmawiać, żebyście się Państwo bali. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego i prosimy.
Proszę Państwa, jeszcze raz. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Czesław Grabowski, brawo! Proszę Państwa, dla każdego starczy. Pierwsze cięcie wykona osobiście dzisiejszy jubilat.